W wesołych nastrojach rozpoczynamy dzisiejszy poradnik, dzisiejszą pogadankę, ale będzie to temat jak zawsze bardzo ważny i jak zawsze dotyczący nas wszystkich, kierowców, właścicieli, użytkowników samochodów. Dzisiaj będzie o prądzie, ale nie bójcie się, nie, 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 nie będzie o samochodach elektrycznych. Uff, możecie odetchnąć z ulgą, wiem, że one dominują teraz nasz nowoczesny motoryzacyjny światek, ale dzisiaj będzie o tych bateriach, z którymi mamy do czynienia w samochodach od dziesięcioleci albo nawet od stuleci. Mówię o akumulatorach, tych 12-woltowych, tych, które zawsze są, zawsze nas wspomagają i wtedy, kiedy motoryzacja była super prosta, te akumulatory już też z nami były. Pamiętacie takie obrazki, albo nie pamiętacie, bo nie macie tylu lat co ja, czasy socjalizmu, siarczyste mrozy, minus 28, minus 30 stopni i panowie w kożuchach, w czapkach futrzanych, którzy przechadzają się od swoich dużych Fiatów, Polonezów, Maluchów i Trabantów z akumulatorami w takich specjalnych albo siateczkach, albo nosidełkach, albo taki pasek zostawał przysposobiony, mój dziadek tak zrobił i ten akumulator po prostu codziennie po powrocie z pracy pyk, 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 odkręcamy klemy, bierzemy, stawiamy w ciepełku, w łazience, jak potrzeba doładowujemy, jak nie potrzeba, nie doładowujemy. Całą zimę ci wspaniali mężczyźni tak właśnie wędrowali ze swoimi samochodowymi bateriami. Dzisiaj w ogóle nie do pomyślenia. Kto samochód stoi, ma stać, ma działać, ja mam przyjść, mam go trącić, on ma odpalić, ale słuchajcie, trzeba mu dać szansę. I teraz tak, pamiętajcie, że dzisiejsze konstrukcje samochodowe, czyli te wszystkie zelektronizowane urządzenia, z których korzystamy na co dzień, zwane dalej samochodami, potrzebują nawet wtedy, kiedy stoją, wtedy, kiedy są wygaszone, dużo większy pobór prądu niż tamte duże Fiaty w tamtych czasach. Co to może oznaczać? Musi to oznaczać, że bateria musi być do nich odpowiednio dobrana, że musi mieć odpowiednią pojemność, że musi mieć odpowiednio wysoki prąd rozruchu i że o tę baterię również od czasu do czasu trzeba zadbać. O tym za chwilę. Rzeczywiście ten pobór prądu w samochodach dzisiaj jest duży, gdyż no samochód sam się potrafi w nocy zaktualizować softwarem, prawda? Samochód gdzieś tam się łączy z tymi satelitami, łączy się przez kartę SIM. Bardzo dużo procesów w samochodzie postępuje. Kiedyś zostawiało się jedną lampeczkę małą włączoną i już w nocy akumulator był zdechły i rano samochodu nie dało się uruchomić. Dzisiaj te akumulatory mają niezwykle trudne zadanie do wykonania, a jednocześnie my też eksploatujemy je w dużo bardziej wymagający i może mniej przemyślany sposób, bo jeździmy na przykład na krótkich dystansach. Wtedy cały system ładowania akumulatora, czyli alternator i spółka, kable, przewody i to wszystko nie nadąża z ładowaniem tego akumulatora. Odpalamy samochód załóżmy 6 razy w ciągu dnia i przejeżdżamy po kilometr półtora. Tym samym zarzynamy go. Jeżeli mu nie damy szansy od czasu do czasu przejechać się, odetchnąć i doładować się do tego pełnego woltażu, który jest mu przewidziany, to rzeczywiście ten akumulator po 2-3 latach nam zdechnie. Tak było w moim samochodzie elektrycznym. Jak wiecie, eksploatuję Nissana Leafa od ponad 6 lat. Jedyne dwie awarie, które mnie spotkały w tym samochodzie, to były awarie 12-woltowej instalacji elektrycznej, bo taka w tym samochodzie też jest, do obsługi klimatyzacji, do obsługi oświetlenia kabiny itd., itd. Dwa razy po prostu akumulator szlag trafił. Dlaczego? Dlatego, że ten samochód z silnikiem elektrycznym jest używany wyłącznie na owych krótkich, króciutkich i króciuteńkich dystansach. Także dwa razy assistance, dwa razy wymiana tej normalnej baterii i po prostu nawet ta nowoczesna motoryzacja czasami musi się poddać. Wszystkie te problemy kumulują się właśnie teraz. Kumulują się sezonowo, wtedy, kiedy temperatura niebezpiecznie spada i to właśnie teraz musimy zwrócić uwagę na to, w jakim stanie jest nasz samochodowy akumulator. Jak to zrobić? Można to zrobić samemu w sposób amatorski, czyli dopieścić ten akumulator, zdjąć klemy, wyczyścić ładnie szczotką drucianą albo papierem ściernym wszystkie styki, które dochodzą do naszego akumulatora. Można też szmatką antystatyczną wyczyścić sam akumulator. Jeżeli mamy akumulator obsługowy, czyli z dolewanym elektrolitem, można odkręcić zakrętki wszystkich cel i uzupełnić płyn, tylko pamiętajcie, nie za dużo, bo płyn się wtedy przelewa między celami i akumulator szlag trafia jeszcze szybciej. Także tylko w tym poziomie, który jest zalecany, ten elektrolit powinien tam meandrować. Cóż jeszcze możemy zrobić dla naszego akumulatora? Możemy podjechać do pierwszej lepszej stacji kontroli pojazdów albo do warsztatu samochodowego i zrobić ciut bardziej profesjonalny test akumulatora, czyli zbadać stan elektrolitu, zbadać jego poziom, zbadać wydajność i zużycie tego akumulatora. Będziemy wtedy mieli pełen obraz, czy już nadaje się do wymiany, czy też jeszcze troszkę będziemy się mogli nad nim popochylać i będzie on nas mógł w naszym życiu wspomagać. Są też takie urządzenia, które mogą nam doraźnie pomóc w razie awarii akumulatora, czyli schodzimy i mówimy, no dobra, dętka, nie działa. Dwa razy zakręcił i powiedział dość. Możemy wtedy skorzystać albo z kabli od sąsiada, ale sąsiad nie zawsze jest w domu, albo już pojechał do pracy. Możemy skorzystać z tak zwanego boostera i możemy korzystać prewencyjnie z prostownika, którym ten akumulator będziemy mogli ładować bądź to w garażu, bądź to na podwórku, bądź to we własnym mieszkaniu. Zobaczmy, jak takie urządzenia wyglądają. Te dwa niewielkie urządzenia, które widzicie na ekranie, są nieocenione nie tylko podczas zimowych mrozów. Tak naprawdę każdy świadomy użytkownik samochodu powinien je mieć w swoim garażu. Przyjrzyjmy się im bliżej. Wygląda jak nieco większy powerbank i faktycznie jest to jedna z jego funkcji. Najważniejszą z nich jest jednak możliwość uruchomienia silnika w przypadku rozładowania akumulatora. Rozrusznik litowy Osram Battery Start 400 bez problemu zmieści się w schowku na rękawiczki. Wbudowany w niego litowo-kobaltowy akumulator po naładowaniu umożliwia bardzo łatwy rozruch każdego silnika wysokoprężnego o pojemności skokowej do 4 litrów, a benzynowego aż do 8 litrów. Wewnętrzny akumulator tego urządzenia można naładować do pełna z domowego gniazdka w około 4 godziny. Miłym i przydatnym dodatkiem jest wbudowana w starter latarka.
Właściciele aut nieużywanych w sezonie zimowym docenią inteligentny prostownik Osram Battery Charge 908. Oprócz standardowej funkcji ładowania akumulatora ma on program konserwujący baterię naszego auta. Dzięki niemu przez kilka zimowych miesięcy, kiedy samochód odpoczywa w garażu, elektronika urządzenia będzie dbała o dobrą kondycję baterii naszego auta. Urządzenie obsługuje pojazdy z 12 i 24-woltową instalacją elektryczną. Nadaje się do klasycznych akumulatorów kwasowo-ołowiowych oraz tych wykorzystywanych przy systemie start-stop. Na wyświetlaczu LCD mamy ciągły podgląd na status ładowania. No widzicie, jakie to mądrości ludzie na świecie wymyślają, a my możemy z tego korzystać. Oby jak najrzadziej z tego korzystać, ale rzeczywiście zwykle lepiej działać prewencyjnie niż potem takim ewentualnym boosterem lizać rany. Lepiej niech on podziała jako latarka albo ładowarka do telefonu, który się i tak musi ładować, niż żeby tam coś z tym akumulatorem nam się złego stać miało. Kolejne scenariusze, które piszemy sobie w tej pogadance dotyczące awarii lub potencjalnych awarii naszej baterii samochodowej. No jest coś takiego jak nieeksploatowanie samochodu zimą, czyli odstawiamy samochód do garażu. No i teraz, kiedyś odłączało się klemy, wyjmowało się akumulator i w takim Oldsmobilu bez problemu można takie coś zrobić. W samochodzie, który jest gaźnikowy, który jest stary, pod który podkładamy tekturę, wszystkie kapią, prawda, te oldtimery. Wtedy możemy zdjąć klemy, wyjąć akumulator, akumulator postawić w jakimś ciepłym miejscu w garażu czy w domu. Wtedy wiemy, że jak go wiosną podepniemy, wszystko będzie ok. Jeżeli zaś mamy samochód nowoczesny, z którego nie korzystamy zimą, bo jest to na przykład narowisty roadster, jest to kabriolet, który chcemy odstawić, jest to auto, które nie chcemy, żeby niszczało, żeby pożerało naszą nieszczęsną sól. Wtedy warto zadbać o takie urządzenie, które zapewni przez cały czas przepływ prądu w instalacji elektrycznej w samochodzie, nie wymaga odłączania akumulatora. To urządzenie można podpiąć bądź to do klem, bądź nawet też do zapalniczki tak zwanej, czyli do gniazda 12-woltowego w samochodzie. Nie wszystkie auta mają przepływ prądu z gniazda 12-woltowego, kiedy są wygaszone. Zwróćcie na to uwagę, sprawdźcie na kontrolkach, czy aby na pewno działa. Jeżeli nie, trzeba to urządzenie wtedy podpiąć do klem. Ja mam taki jeden samochód, już dosyć nowoczesny, acz lat ma kilkanaście i on rzeczywiście od października do marca w ten sposób zimuje. Zostawiam go na neutralu i przepycham go tylko o pół metra czy nawet o 10 cm, żeby nie odkształciły się opony. Instalacja elektryczna funkcjonuje, wszystko funkcjonuje. Siadam wiosną, pyk, znaczy pyk z tej strony, odpalam i wyjeżdżam. To naprawdę działa. Nie trzeba wtedy doraźnie ładować akumulatora, nie trzeba go wyjmować, bo jeżeli samochód ma nowoczesną instalację elektryczną, ma dużo elektroniki, to jak odepniemy mu klemy i zdejmiemy akumulator na pół roku, komputer może po prostu zwariować, może stracić pamięć i wysypie nam wtedy ferię kontrolek wiosną i będziemy musieli udać się na reset tego komputera gdzieś do warsztatu, a takich rzeczy nie chcielibyśmy robić. Ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, dobór akumulatora. Pamiętajcie, innych akumulatorów używamy do silników benzynowych, innych do silników wysokoprężnych, innych do samochodów, które mają system auto start stop, innych zaś do tych, które tego systemu nie mają. Bardzo dokładnie sprawdźcie, jak będziecie wymieniać akumulator, jaki model, jaka pojemność, jaki prąd rozruchowy jest konieczny do tego, żeby wasz samochód, konkretnie wasz egzemplarz był w stanie funkcjonować prawidłowo. No to chyba tyle w tej pogadance, bo rzeczywiście temat jest obszerny bardzo, gadać na ten temat można długo, ale ja mam nadzieję, że wy rozpuścicie się teraz w komentarzach, powiecie mi o swoich przygodach z prądem rozruchowym, o swoich przygodach z baterią, o swoich przygodach z akumulatorem. Kto targał kiedyś akumulator do domu, kto nie, kto może nie miał nigdy żadnej styczności z tym, że akumulatorem, nie wiem, akumulator samochodowy, co to jest? No, także gadajmy ze sobą, do zobaczenia w kolejnym poradniku, kolejnej pogadance.